Cześć, witam wszystkich i dzisiaj będziemy wsadzali do ziemi następne warzywka, czyli dokładnie rzecz biorąc bazylię śródziemnomorską i cukinię. A po dwóch nocach idziemy zobaczyć, czy ślimaki nie dobrały się do cukinii. Bazylię będę wsadzał tak samo jak ogórki, to kliknijcie film o wsadzaniu ogórków. I tam pokazywałem, jak obsypywałem ziemią, bo też były w takich małych doniczkach. Natomiast cukinie już są przesadzone do dużych doniczek. Też był na ten temat film i czekały, aż będą dość duże, na tyle duże, że nie zjedzą jej ślimaki. To był tegoroczny nasz pomysł na ślimaki, czyli wsadzić, ten pomysł na ślimaki, jak zrobić balona ślimaki, czyli wsadzić duże cukinie, żeby nie obgryzły nam listków, ponieważ w zeszłym roku obgryzały listki i żeśmy musieli biegać z wiaderkami na noc, każdej nocy przykrywać, rano odkrywać. Też był na ten temat film, kliknijcie kartę, zobaczcie. Upierdliwa metoda, nie wszystkim się podobała, ale myśmy chcieli, chcieli mieć cukinię, w związku z tym, żeśmy jak najbardziej starali się w danej sytuacji, w danym miejscu, w danej rzeczywistości zrobić tak, żeby te cukinie po prostu nam urosły i żebyśmy się cieszyli cukiniami, bo ja po prostu kocham leczo. Nie będę dzisiaj Wam pokazywał wsadzania wszystkich elementów. Jak już wsadzę, to Wam pokażę, gdzie wsadziłem. Po prostu no co pokazywać z kopania dołka, a jak obsypywać to ziemią, to było przy ogórkach dokładnie tak samo. Więc zapraszam Was, jedziemy. Ja wsadzam, a potem Wam pokażę, co zaplanowałem, jak rozplanowałem i co dalej zrobić, jak pielęgnować na przykład taką bazylię. Mam nadzieję, że już nie będzie ślimakom smakowała taka duża cukinia.
Minęły dwie noce, więc zobaczmy, czy czasem ślimaki nie dobrały się do cukinii. Nie widzę ani jednego nadgryzionego listka, czyli albo już nie smakują, albo ślimaki są wytępione. Zobaczymy, za jakiś czas znowu pójdę na nocne łowy na ślimaki. A co do tego tematu, to też zobaczcie, obejrzyjcie film gdzieś tu w karcie na górze. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie w komentarzach, co wy macie w swoich ogródkach. Natomiast ja będę dalej walczył ze szkodnikami, na przykład dalej ze ślimakami. Jest na ten temat cztery filmy już o ślimakach. Jedna pani dzięki czwartemu sposobowi, czwartej metodzie złapała w swoim ogródku trzysta trzydzieści siedem ślimaków. To jest ta metoda, a tej pani ja bardzo serdecznie gratuluję. Na naszym kanale znajdziecie również inne filmy. Tutaj jest film, który jest dedykowany dla Was. Film z walką o ślimakach, a tutaj jest nasz najnowszy film. Zapraszam, do zobaczenia, na razie.